No ja nie
Znajdujemy się w, w, w kolejnym tunelu, którego praktycznie w przewodnikach nie ma. Dzisiaj przez przypadek całkowicie mi się przypomniało, że ten tunel istnieje. Jest to tak zwany tunel łącznikowy kopalni Wałbrzych, gdzie zachowały się jeszcze tory wąskotorówki. Tunel praktycznie można powiedzieć jest dziewiczy. Przechodzą tylko tutaj miejscowi, nie wiem w jakim celu, ale ten tunel kończy się wyrobiskiem, skręca w prawą i w lewą stronę. Swojego czasu wyjście z tego tunelu było pod dworcem głównym i prowadziło w kierunku kopalni. To jest tu takie fajne, że tego tunelu nie ma na żadnych mapach. Wejście było ogrodzone, okolone takim, jakby można powiedzieć, ostrokołem z trzech albo czterech warstw grubego betonu i kamieni. I teraz zwróćcie uwagę na to, jak wygląda ten tunel. To jest dokładnie to samo, co mamy na Soboniu, nie na Osówce. Cały czas mówię i zaznaczam. Soboń to nie jest to samo, co Osówka. To są zupełnie dwa inne tunele, dwa inne systemy drążenia tuneli. Tutaj najlepiej widać, jak zachowały się jeszcze tory wąskotorówki. Tam w głębi jest urobek i zakręt w prawą stronę. Jeżeli nam się uda, wyjdziemy na dworcu. I jeszcze chciałbym zwrócić jedną uwagę na nadlewki tak zwane, betonowe. Dzisiaj to nazywamy betonem B dwa bądź B dwanaście. To miało służyć temu, że po pewnym czasie takie tunele miały się zawalać. Czy to jest prawda, czy nie, przekonamy się niedługo.